Ta ziemia musi zostać i z ziemi delikatnie go wkładamy. Gdyby było bardzo sucho, to najlepiej jest troszkę jeszcze wody nawet wlać w tą dziurkę. I w tej chwili delikatnie obsypujemy całe to drzewko.
To był wyjątkowy dzień dla tych młodych uczniów. Historyczna chwila i nauka na przyszłość, a do tego troska o ekologię i mały kawałek świata, na którym żyjemy. Stowarzyszenie Program Czysta Polska dotarło do Krosna Odrzańskiego, gdzie organizatorzy pokazali, jak już od najmłodszych lat dbać o przyrodę i planetę. A jak? Sprzątając i dodając coś od siebie.
Czyli sadząc. Towarzyszą też tej inicjatywie różne atrakcje, warsztaty ekologiczne. Tak jak widzimy tutaj mamy nawet zajęcia sportowe. Chodzi o to, żeby też poprzez zabawę zachęcić dzieci do działania i pokazania, że dbanie o planetę jest fajne.
Tego typu akcje jak Czyste Zielone Miasta organizowane na terenie całej Polski mają za zadanie pokazać dzieciom, że warto już od najmłodszych lat dbać o planetę, na której żyjemy. Troska o ziemię jest niezwykle ważna.
Trzeba informować, trzeba edukować, inicjować takie akcje, żeby pokazać, że warto, żeby pokazać te skutki, które mogą się stać, jeżeli coś będzie nie tak, jeżeli nie będziemy dbać o tą planetę.
Młodzi mieszkańcy Krosna Odrzańskiego tego dnia nie tylko sprzątali świat, czy uczyli się, jak dbać o planetę. Byli świadkami historycznego wydarzenia. Wspólnie z burmistrzem sadzili nie tylko krzewy i drzewa. Sadzili coś więcej. To trzy sadzonki historycznego kasztana jadalnego. Tego, który przez lata stał przy krośnieńskim moście.
To drzewo to jest tak naprawdę ratowanie tego starego drzewa. Ono sobie wyrosło tutaj na tych szczepkach, zostało zaszczepione i będziemy je sadzić, żeby historia naszego miasta przetrwała.
Była jedyną dziewczyną, tak? W tej drużynie.
Obsypujemy dookoła.
Jak dbać o ziemię? Trzeba zacząć przede wszystkim od najbliższego otoczenia.
Warto też dodać coś od siebie, zacząć od siebie, jeżeli chodzi o takie działania ekologiczne.
Stowarzyszenie Program Czysta Polska prowadzi tego typu akcje w 45 polskich miastach.